Cześć wszystkim! Zapraszam Was dzisiaj na odcinek z kariery FIFA dwadzieścia Bayernem Monachium na moim kanale. Jak widzicie, tu są transfery, tu mamy treningi. O, tutaj mamy ogólnie, jak nasz trener wygląda. Tu jest nasza grupa Lidze Mistrzów. No i co? Może przejdźmy sobie do transferów, co? Może tak, zakupimy sobie tych dwóch zawodników, którzy, którzy byli i są na celowniku Bayern Monachium. Timo Werner na pewno przejdzie już na stupę, więc możemy sobie go już zakupić. Tak właśnie wyglądamy. No i tak, aktualna jego wartość to jest trzydzieści cztery i pół miliona. Zaoferujemy sobie kwotę na przykład czterdzieści, czterdzieści milionów. Mój błąd. czterdzieści milionów zaoferujemy. Do tego procent od sprzedaży. Niech będzie, a niech będzie piętnaście w sumie. Złóż ofertę. Pięknie, zgodzili się. I teraz Sané kupujemy. Leroy Sané. Ma dwadzieścia trzy lata. Aktualna jego wartość to jest sześćdziesiąt jeden milionów euro. Mamy jeszcze dużo pieniędzy, więc spokojnie nas stać. I damy na przykład siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt milionów na początek. I do tego od procent, no to damy na przykład z dwanaście przykładowo. Złożymy ofertę. O kurde. Będzie ciężko go wyciągnąć, powiem tak szczerze. Zaproponujemy na przykład, no na pewno nie damy tyle, to jest wykluczone. siedemdziesiąt pięć milionów damy. Tak, siedemdziesiąt pięć milionów i złóż ofertę. No widzę, że Jose Guardiola jest nieugięty. To damy im osiemdziesiąt za niego. Hmm, osiemdziesiąt milionów. Zobaczymy teraz. Dobra, zgodził się. Pięknie. Zacznijmy sobie od Sané.
Hmm. No, albo z Timo Wernera. Niech będzie Timo Werner. Akurat napastników mamy tak... Oprócz Lewandowskiego mamy jednego takiego zawodnika, ale taki średni bym powiedział. Chce grać u nas sporadycznie w zespole. No dobrze, będzie u nas grał sporadycznie w zespole, nie ma problemu. Długość kontraktu, no i będzie pięć lat. A co mi tam? Klauzuli odstępnego nie będzie, oczywiście, nie zgadzamy się na to, żeby była u nas klauzula. Zarabiał siedemdziesiąt, no to u mnie będzie zarabiał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć niech będzie tysięcy euro. Zobaczymy, czy się zgodzi. No, przyjął propozycję, pięknie. Sané jeszcze nie możemy. Zobaczymy, jak tam z transferami. Kto kogo będzie chciał kupić z naszych zawodników. A, jeszcze mamy trening. No to potrenujemy sobie e, Timo Wernera. Jemu poćwiczymy strzelanie albo pokonaj bramkarza niech będzie. E, może skrzydłowi teraz z kolei Coutinho będzie miał wyścig z koszami. Pomocnicy, no to na przykład Groteska, Leon Groteska i będzie miał gry ofensywne. No i bramkarz u nas to będzie no Hoffman, bo on jeszcze jest młody. On niech sobie poćwiczy. Chociaż pewnie u nas nie, nie zagrzeje miejsca, ale zobaczymy. Bramkarza też możemy kupić, nie ma problemu, nie? <clears throat> Mamy tego Neuera, ale w sumie trochę jeszcze może pograł u nas. Sané. Oferta z... Co? Jak to? Nie, negocjuj. No nie chcę dziewięćdziesiąt dziewięć płacić za Sané. Daję tyle, co wcześniej dałem. I się zgodzili. To o co chodzi? Ma, ma być tyle. Ja pierdzielę, co, co ten Guardiola to jest jakiś nieugięty, naprawdę. Nieugięty jest jak nic. osiemdziesiąt dwa i pół. Zaproponujemy.
Teraz powinien się zgodzić. No w dalszym ciągu nie? O co chodzi? No kurde mać. Do przeproszenia. Jakaś śmieszna... Sytuacja naprawdę jest śmieszna. Już oferta. Dobra, nie to nie, łaski bez Boże. Problemy jakieś mi stwarzą. Nie to nie. Sané się kupi później. Łaski bez. Może kupimy sobie bramkarza jakiegoś, co? Hmm, przydałby się nam jakiś bramkarz dobry. No Ter Stegena to pewnie nie sprzedadzą, ale no można spróbować, nie? Kupić Ter Stegena. Eee, a no, Ter Stegena możemy spróbować. Szukamy tylko, o, proszę bardzo, Liga, Liga Santander. No i Barcelonka, pięknie. I Ter Stegen. Zobaczymy, czy się zgodzi ktoś. Zamiast Neuera może być Ter Stegen, nie ma problemu, nie? Damy im Neuera? Czy nie? Możemy tak zrobić, żaden problem. Zaproponujemy kupno. A jakbyśmy mieli, zrobili taką wymianę, na przykład Neuer za, za Ter Stegena. Co wy na to? Może to, no możemy spróbować w sumie. sto pięć milionów? pięćset dwadzieścia tysięcy euro? Nie ma takiej możliwości, co? Nie, to nie, no to próbujemy sobie kogoś innego wyciągnąć. Wyciągniemy sobie z ligi może z Atletico Madryt kogoś? O, Oblak na przykład. Może się uda Oblaka wyciągnąć. Fajnie by było. Gdyby się udało wyciągnąć Oblaka. To na pewno nie będzie łatwe, ale spróbujemy. Jeszcze gorzej, kurde no.
Niedobrze. To bardzo niedobrze. To może spróbujemy z ligi angielskiej kogoś wyciągnąć. Z ligi angielskiej. A mianowicie D G. Zobaczymy teraz. Bo Neuer już taki u mnie jest stary, nie? A De Gea na przykład by się przydał. Na przykład De Gea. Czemu nie? Mamy Neuera. No tyle. No. Może trochę mniej damy tych, tych pieniędzy. siedemdziesiąt pięć i, i pół niech będzie. Miliona. Zobaczymy teraz. No i pięknie, zgodzili się. No to mamy D G-kę. Negocjujemy z D G O. Przyda się nam ten bramkarz. Ma dwadzieścia osiem lat. Kluczowy chce być. No wiadomo, on będzie kluczowy. Trzy lata tylko chcesz u nas grać? Eee, trochę więcej, może cztery, co? No, dobra. Jest zadowolony. Ignorujemy klauzulę odstępnego. Tylko, ojej, dwieście, dwieście tysięcy euro zarabiałeś? No to u nas będziesz zarabiał trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro. Ciekawe, czy się zgodzi. No i zgodził się, pięknie. No i mamy D G. Przydałby się tam nam jakiś może lewy obrońca. Spróbujemy co? Wyciągnąć. Oferta za Sule. Sule się by nam przydał, to odrzucam ofertę. Jeszcze jest młody, więc przydałby się nam. Może kogoś innego. Wypożyczenie. Kto tam? Hoffman, tak? No dobrze, to wypożyczymy na rok. Może się rozwinie tam. Prowadzenie kadry, no wiadomo, jak będziemy dobrze grać, to może zostanę selekcjonerem reprezentacji jakiejś. Kolejne wypożyczenie. Akceptuję, bo chcę go wypożyczyć.
No, dalej. Gnabry. No, Gnabry'ego, o nie, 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 nie ma takiej opcji. Barcelona sobie możesz pomarzyć. Gnabry'ego ci nie sprzedam. Co ty? Nie ma takiej opcji. Widzę, to Barcelona próbuje podkupić zawodników Bayernu. No, Coman. Comana. Comana też nie sprzedam. Chcę, żeby został. Lecimy dalej. Może trochę cofniemy. Cofniemy sobie do dotąd. No i teraz będziemy grać mecz z Borussią Dortmund zaraz. No, przejdziemy sobie do konferencji, czemu nie?
Ich darf Sie zur Pressekonferenz begrüßen.
Konferencja prasowa.
Sie können nun Fragen stellen.
Zobaczymy, jakie pytania zadadzą. No tak. Będzie tu pasować. Dortmund z rywalem. Czego się można po tym meczu spodziewać? Zrobimy wszystko, aby wygrać. To chyba wiadomo, nie? Jaka drużyna wpadnie w pierwszej prawdziwej próbie? Mamy chrapkę na wygrywanie. Mamy chrapkę na wygrywanie.
So, mehr Zeit bleibt uns nicht mehr.
No i tyle pytań wystarczy.
Ich möchte mich
No i przejdziemy zaraz do meczu, tak? Wiadomo, De Gea nie będzie miał numeru dwanaście, tylko będzie miał numer jeden. No i De Gea będzie u nas bronił, wiadomo to jest. No dobra, no to co? Zaczynamy grać. Na dzisiejszy mecz Borussia Dortmund z Bayernem Monachium o Superpuchar Niemiec.
Spotkanie. Dariusz Szpakowski się kłania, obok mnie na stanowisku komentatorskim zasiada Jacek Laskowski. Jesteśmy już u progu nowego sezonu, a ten mecz pokaże, kto i jaką przygotował formę. Bayern Monachium zagra przeciwko Borussii Dortmund.
To ostatnie chwile przed rozpoczęciem nowego sezonu. Tymczasem można w niego wejść z pierwszym trofeum na koncie. Takie mecze często okazują się bardzo atrakcyjne dla oka. Drużyny grają bowiem bez szczególnej presji, z polotem. Mogą pokazać wszystko, co najlepsze i najbardziej fantazyjne. Możemy oczekiwać piłkarskiej uczty.
No i zaczynamy.
Dzisiaj o Superpuchar zagrają odwieczni rywale. Mecz na pewno będzie zacięty, wyrównany. Żaden z zespołów nie odpuści i można być pewnym, że będą walczyć do ostatniego gwizdka.
Thiago. Lewandowski. Wciąż Robert Lewandowski. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji. Cóż, pech bramkarza Darku i szczęście strzelca. Widać teraz w powtórce, że niewiele brakowało, a piłka po odbiciu od słupka wyszłaby w pole. No ale trzeba powiedzieć, że ładnie uderzył.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. No to będzie stuprocentowa szansa. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Bawarczycy powiększają prowadzenie do dwóch bramek. To nie jest gwarancja zwycięstwa, pamiętajmy, ale można uspokoić grę. W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili.
Kimmich. Julian Brandt. Marco Reus. Reus! Fantastyczna interwencja! Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola! Tak, to jest bramka, proszę Państwa! Niesamowite emocje na trybunach. No dzisiaj imponuje formą. Tą bramką kompletuje hat-tricka w tym spotkaniu. Nie ma, nie ma litości dla rywali. Są na najlepszej drodze do zdobycia trofeum.
Ale muszą jeszcze dowieść ten wynik do końca. W meczu finałowym to nie jest takie proste, bo i przeciwnik to nie byle kto.
Tak się przedstawiają statystyki po pierwszej połowie meczu, jak widzicie. Tutaj mamy składzik. Bayern Monachium na razie po pierwszej połowie meczu prowadzi trzy zero z Borussią Dortmund w Superpucharze Niemiec. A Robert Lewandowski strzelił hat-tricka. Trzy bramki. Weźmiemy sobie Tolisso za Kimmicha. Boatenga za Sule.
No i chyba na razie tyle, chociaż Perisicia możemy wrzucić za Comana. Może przechodzić do drugiej połowy meczu.
Bayern Monachium uzgodnił już w szczegółach transfer, o którym ostatnio było dość głośno w prasie i w internecie. Mamy już oficjalną informację.
Kwoty transferu możemy się jedynie domyślać. Nie została ujawniona przez zainteresowaną stronę.
No, będzie gol? Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Podanie po skrzydle. No i piłka wędruje do rywali. Ruszył ładnie Reus. Sancho. Jest groźnie, może strzelać. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował się.
Strzał na bramkę. Koniec tej akcji, bramkarz łapie piłkę. Tolisso. Philippe Coutinho. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. Sancho. Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być. De Gea pewnie obronił ten strzał. I Bayern traci piłkę. No, może być groźnie. Wilki broni, ale to jeszcze nie koniec. Marco Reus przejmuje piłkę. Tolisso. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Paco Alcacer. No, strzela! Sancho, tak jest, gol! Doskonałe zachowanie pod bramką rywala. Zwycięstwo w finale. Niesamowite, niezapomniane chwile dla tych chłopaków.
Tak, od razu widać radość na ich twarzach. Nie wyobrażam sobie wspanialszego uczucia niż świadomość.
To jest ta chwila.
Takie są statystyki meczu, jak widzicie. Po meczu już. Borussia Dortmund przeważała, widać było. No ale Bayern Monachium wygrał. A Borussia chociaż honorową bramkę strzeliła, tak? Na trzy jeden. No a zawodnikiem meczu został Robert Lewandowski, jak widzicie. Ocena dziesięć. Został bardzo dobrze oceniony. No i wywiad pomeczowy, tak? Mamy.
Danke, dass Sie so kurz nach Abpfiff vor unsere Kamera gekommen sind.
Jakie, jakieś uwagi po, po tak dobrym występie może nam dać nawet więcej. Dlaczego Sané nie dostał dziś szans na swój debiutancki mecz? Potrzebuje czasu na aklimatyzację. Naprawdę byliście tak pewni siebie? Zwyciężyliśmy w finale.
Vielen Dank für diese Statements.
Dobra, tu mamy super puchar Niemiec. Jak widzicie, zwyciężyliśmy. Przechodzimy dalej. I przed nami jest mecz z Hertą Berlin. Tu sobie wrzucimy Sané na ten mecz. Lewe skrzydło, no to tutaj za Comana, niech sobie wejdzie. Sané. Groteska. Za Thiago. No i chyba na razie tyle. No Timo Werner na razie na rezerwę. No i możemy przejść do meczu. Tak, chcę zapisać zmiany. No i przechodzimy do meczu. Tutaj będzie Sané, no ładnie. A konferencja przed meczem z Hertą Berlin już
Vielen Dank für Ihre Geduld. Sie dürfen Ihre Fragen nun stellen.
mamy konferencję prasową. Klub Bayernu zwycięża Superpuchar Niemiec. Jak zdobyty Superpuchar wpłynie na skład przed pierwszym meczem w lidze? Dzień w dzień ostro zasuwamy. Czy drużyna ma wszystko, aby w tym roku wygrać ligę? Z tymi zawodnikami można wygrać co rok. Najważniejsza jest pewność siebie.
Czy Sané, czy Sané tym razem zadebiutuje? Dowiedzie się swojej wartości.
Danke für Ihre Fragen. Das war es für heute.
No i dobra. Ten mecz sobie zasymulujemy. Mam nadzieję, że wygramy z Herthą Berlin. No i wygraliśmy dwa do zera. No i ładnie. W biurze tutaj coś tam przyszło nam. Moim zdaniem Niemcy, e, Niemcy nie są krajem, w którym e, znajduje więcej zawodników odpowiadającym pańskiemu kryterium. W związku z czym będę tu kończył swoje poszukiwania. No, no to sobie poszukaj może w tym, w Brazylii. Spocznij skautów Brazylii już. Dobra. No i dalej są transferki. Oferta za Boatenga. Nie wiem, czy Boatenga sprzedawać, tak zastanawiam. No ale mogę go w sumie sprzedać. Dobra, to sprzedałem Boatenga. Negocjujemy z Liverpoolem. Dają nam za mało. Spróbujemy trzydzieści cztery wyciągnąć od nich. Do Boatenga. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, zgodzili się. To środkowy obrońca będzie nam potrzebny jakiś. Na pewno. Tutaj zasymulujemy. Mam nadzieję, że wygramy z Schalke. Hmm. Przegraliśmy z Schalke. Po prostu, kurde, świetnie. Kurczę, świetnie po prostu. Przegraliśmy mecz z Schalke. Jesteśmy na piątej pozycji. Dobra, ja się żegnam z wami. Na razie i cześć. Wszystkim.